Mikrofon check, one, two, one, two. Halo, halo, jak mnie słychać? Siemanko, z tej strony Paweł Grosz. Witam Was w pierwszym odcinku serii Drift Driver. Jest to seria, w której w stu procentach zajmiemy się jazdą samochodem. Tak naprawdę będziemy tutaj przełamywać własne bariery, uczyć się na błędach i dążyć do celu. A celem jest maksymalne wykorzystanie potencjału auta, czyli jazda na limicie, na krawędzi. To, co możemy osiągnąć, wycisnąć maksa z auta i z toru, to będziemy w tej serii robić. A żeby do tego dojść, tak naprawdę będziemy skupiać się na analizie trzech czynników: onboardy, awarie i mindset kierowcy. Ponieważ jak wiecie, no auto samo nie pojedzie, bardzo istotny jest łącznik między kierownicą a pedałami. Tak więc zapinajcie pasy i zaczynamy. Auto, jakim będziemy dzisiaj jeździć, jest to Subaru B R Z o mocy siedemset koni mechanicznych. Do naszej dyspozycji mamy dzisiaj lotnisko w miejscowości Krosno, na której odbywał się event Speedland. Pogoda słoneczna, nawierzchnia asfaltowa, auto gotowe, jedziemy na start. Zanim pojedziemy pierwszy przejazd, chciałem Was zaprosić do głowy kierowcy i myśli, które latają w kółko przed pierwszym przejazdem. Myśli, które są związane zawsze z pierwszym przejazdem, mają w sobie taki dreszczyk emocji, ponieważ nie wiemy, co dokładnie nas spotka na tej trasie. Niby się przejechało na wprost tą trasę, ale jazda w drifcie to jest zawsze zupełnie coś innego i są myśli, jak wejść w tą trasę, jaką prędkością, gdzie zredukować bieg. Te wszystkie aspekty cały czas w głowie myślą i dopóki nie zrobimy pierwszego przejazdu, to nie przekonamy się, co tak naprawdę mamy w danej sekcji toru zrobić. Dodatkowo mnie jeszcze na tej trasie tak naprawdę czekał pierwszy prawdziwy test nowego zawieszenia od firmy Wisefab, ponieważ wcześniejsze testy odbyły się na bardzo małym placu i prędkości były nieduże, a tutaj już wjeżdżając na tor od początku widać, że pierwsze dwa łuki to jest prędkość spokojnie powyżej stu na godzinę, więc trzeba, krótko mówiąc, wjechać pełną bombą. Tak więc zobaczcie sami, jak wyglądał mój pierwszy przejazd na tej trasie.
Patrząc teraz na to, stwierdzam, że wszystko, co mogło pójść nie tak w pierwszym przejeździe, to się dosłownie wydarzyło. A idąc do konkretów, to dokładnie. Za mała prędkość na wejściu, co finalnie skutkuje dociąganiem się hamulcem nożnym, żeby wypchnąć auto na zewnątrz toru. Całkowicie pogubiona linia przejazdu, ponieważ jechałem prawie że środkiem toru, a nie zewnętrzną, co, co tak naprawdę bardzo ma duży wpływ na, na prędkość i ustawienie kąta auta. Następnie zbyt późna zmiana biegu z czwórki na trójkę, brak stabilności kąta, tragiczna zmiana biegu z trzeciego na czwarty, wytracona prędkość, finalnie kilkukrotny kop ze sprzęgła i później pogubiona linia przejazdu, ponieważ wytracona prędkość, zła linia przejazdu, dociąganie się ręcznym. Moje odczucia po tym przejeździe na świeżo były takie, że szczerze mówiąc byłem całkiem zadowolony z tego przejazdu, ale jak na to patrzę teraz po, po chwili, po dłuższym czasie, to jest pogrom. Dlatego właśnie warto jest robić taką analizę, ponieważ wiadomo, w emocjach czasami niektóre rzeczy się inaczej widzi, a dopiero później na sucho analiza po jakimś czasie bez emocji jest tak naprawdę wartościowa, bo, bo już nie jest tak pięknie. I pomimo, że w tamtym czasie się wydaje, że jest super, no dobry przejazd, wiadomo, trzeba poprawić coś tu i tam, ale później na to patrzysz i mówisz, panie, co ty w ogóle, coś ty tam odwalił.
Wow!
Szybka analiza po przejeździe, czyli przełożenia. Przełożenia są dosyć istotnym aspektem w drifcie, ponieważ dzięki temu możemy dostosować prędkość tylnych kół do toru. Stwierdziłem, że nie, nie zmieniamy przełożenia. Postaram się poprawić linię przejazdu, zejdziemy lekko z ciśnieniem i wtedy zobaczymy, czy to przełożenie będzie jeszcze dobre, ponieważ tak jak widzieliście, no wcześniej ta linia przejazdu była totalnie pogubiona. Jako ciekawostka, trasa na tyle długa, że po jednym przejeździe nie było dosłownie opon. Zadymienie w kabinie dość duże, ale na szczęście już sobie z tym poradziliśmy i o tym powiem Wam na końcu odcinka, co było przyczyną. No i szykując się na przejazd numer dwa, wyszła nam pierwsza awaria, która uniemożliwiła jazdę już w tym dniu.
Ale to jest takie, wiesz, to taki musisz dojechać.
Pierwsza awaria, jaka nas spotkała tego dnia, to było ciężkie wbijanie biegów, ponieważ musiałem użyć bardzo dużo siły i było to mało precyzyjne, mało takie naturalne. I finalnie, wiedząc, że miałem problem w wcześniejszych przejazdach z, z redukcją, jak i z, z wbijaniem biegu na wyższy, nie chciałem ryzykować kolejnych przejazdów, więc prosiłem Kamila o sprawdzenie auta.
Widzisz?
O, już się ruszył.
No.
No auto ruszało.
Nie wysprzęgla, dlatego, dlatego ci ciężko wchodzą, dlatego ci ciężko wchodzą biegi.
Były tak naprawdę dwie rzeczy, które mogły się wydarzyć. Pierwsza wina wysprzęglika lub po prostu sprzęgła, przez co cały układ napędowy nie do końca się roz, rozsprzęglał. Tak więc skrzynia w dół, zaczęliśmy od wysprzęglika. Kamil ponownie zamontował skrzynię, robimy test. Niestety nic się nie poprawiło, cały czas mamy ten sam problem. Demontujemy drugi raz skrzynię i wychodzi nam przyczyna. Problemem było słoneczko, które po prostu się wyeksploatowało tak naprawdę. Może być to głównie od temperatury, lekko się powykrzywiało, przez co tak naprawdę nie do końca dobrze nam się rozprzęglał cały układ napędowy. Na szczęście jesteśmy dobrze przygotowani i mamy cały komplet sprzęgła na zapas. Tak więc Kamil robi serwis, a ja zapraszam Was na przejazd numer dwa. Po pierwszym przejeździe robię sobie krótką analizę, oglądając swój przejazd na kamerce. Wiem, co poprawić, decyduję też się w innym miejscu redukować bieg. Tak więc nie pozostało nic innego, jak zrobić przejazd. Drugi przejazd nieco lepszy, udało mi się niektóre rzeczy poprawić, niektóre rzeczy nadal wymagają jeszcze poprawy, ale lecąc z konkretami mamy tak. Większy rozpęd na starcie, cofam się bardziej, żeby uzyskać większą prędkość na, na tor. Sprawdzam zmianę biegu w innym miejscu, dużo szybciej redukuję z biegu cztery na trzy. Następnie mega fajne przekładki w wolnej sekcji toru, kierownica no działa jak szalona. Później zmiana biegu z trzy na cztery nadal do poprawy, to nie jest to, co bym chciał. I finalnie pogubiona linia przejazdu, dociąganie się na ręcznym, ponieważ wytraciłem prędkość tak naprawdę i nie pojechałem tak szeroko, jakbym od te-, tego od siebie oczekiwał. Przejazd na pewno lepszy niż pierwszy i szykując się na przejazd numer trzy, spotkała nas kolejna awaria.
Zjeżdżamy. Coś stuka w napędzie, mogę się upewnić. O, słyszałeś?
Przed trzecim przejazdem, jadąc już na start, usłyszałem jakieś stukanie w napędzie i wielokrotnie to sprawdziłem. Zaniepokoiło mnie to na tyle mocno, że stwierdziłem, że wolę cofnąć się do parku maszyn, żeby Kamil sprawdził auto, czy na pewno wszystko z układem napędowym jest ok, ponieważ jak mogliście zauważyć, na tej trasie było bardzo szybko i tak naprawdę też nie chciałbym ryzykować wypadnięcia z toru poprzez jakąś awarię, a no tu nie trzeba dużo. W momencie, kiedy nawiewamy się na zakręt plus sto na godzinę, to dużo rzeczy może pójść nie tak, więc stwierdziłem, że bezpieczniej po prostu będzie dla mnie, jak i dla auta zjechać i sprawdzić auto.
Jak to, kiedy to słyszałeś? E, przy napędzaniu na trójce i zbijałem na dwójkę. Takie... Jest, nie? A bardziej słyszę gdzieś stąd.
Awarii uległ wał napędowy, a mianowicie zrobił się luz na krzyżaku. Mamy część zapasową, zmieniamy wał i jestem gotowy do przejazdu trzeciego. No i ten przejazd to już było to. Finalnie po takim przejeździe, oglądając go nawet teraz, to jestem zadowolony, więc e, bardzo to cieszy moje oczy, krótko mówiąc. Co nie zmienia faktu, że było parę rzeczy, które można było poprawić. Tak więc polećmy z nimi na szybko. Pierwszy zakręt, delikatne agro, tylne koło wyjechało minimalnie na trawę, aczkolwiek nie zaburzyło to linii całego przejazdu. Fajna przekładka, bez podciągania na hydro, to na pewno na duży plus, z tego się cieszę. Zmiana biegu z trzy na cztery, no ta była już całkiem ok, dzięki czemu tak naprawdę miałem dobry impet, żeby wracać na szybkie zakręty. I cała linia przejazdu też już wyglądała na tyle poprawnie, że ostatnią przekładkę zrobiłem na pełnej bombie, bez podciągania ręcznego i krótko mówiąc ten przejazd no po prostu siadł dobrze. Zadowolony. Paweł zadowolony. Może być.
I zapraszam Was na teraz czwarty i zarazem ostatni przejazd tego dnia. Jadąc na start, chodziły mi dwie rzeczy po głowie, a mianowicie albo pojechać w kimś, z kimś w parze, żeby skleić parę na tej trasie, bo no to na pewno było coś grubego, albo wejść na trasę, w tą trasę bez użycia hydraulicznego ręcznego, co jest takim trochę wyjściem poza strefę komfortu, ponieważ no, no tam już jest trochę odważniej, jest po prostu szybciej. I jadąc na start w kolejce nie zauważyłem żadnego zawodnika, za którym czułbym się pewnie, że mogę po prostu pójść za nim bombą. A na takim trasie no to jest must have, żeby mieć pewnego zawodnika przed sobą, bo inaczej no może to się różnie skończyć. Więc stwierdziłem, że czwarty przejazd zrobię sam, solo, ale za to wejdę sobie bez hydrołapy. No i ten przejazd, ten przejazd był sztosem, jak na moje. Najbardziej cieszy mnie wejście to bez ręcznego i na samym starcie po prostu pełna bomba, bardzo szeroka linia przejazdu. Dużymi kątami, co finalnie wygenerowało po prostu mega dużo dymu, co no było widać na onboardzie, po prostu było biało w środku. Jadąc dalej, zbyt późna redukcja biegu, no to jest na pewno na minus. Później mamy wolną sekcję i przekładki i to mnie mega cieszy, bo przekładki były dosłownie z kąta w kąt, z dużego kąta w duży kąt, bez, bez jakichś większych korekt.
Następnie średnia zmiana biegu z trzy na cztery, ale wracamy, szeroka linia przejazdu, końcowa przekładka również na bombie. Pod koniec trasy zauważyłem, że mam czystą linię przejazdu i gdzieś tam w oddali pokazała mi się beczka. I stwierdziłem, że fajnym takim sprawdzeniem precyzyjności mojej jazdy będzie schamowanie się z dużej prędkości właśnie do tej beczki, żeby następnie zrobić bączka, oberka i zobaczcie, jak to wyjdzie. I to był właśnie taki fajny test przed zbliżającymi się zawodami Red Bull Car Park Drift. Tylko jedna rzecz, pod koniec całego przejazdu temperatura oleju była już dosyć wysoka, ponieważ doszło do stu trzydziestu stopni.
To jest temperatura, nie? sto trzydzieści olej. Jeden przejazd.
Oczywiście jedziemy na oleju sportowym, więc to nie jest nic strasznego, ale dla czystego sumienia i jakby dobrej, dobrego poczucia wymieniliśmy olej po tych treningach. Jak mogliście zobaczyć, w środku auta przy szybkich przejazdach naprawdę jest mleko. Ilość dymu, która jest w aucie, no jest po prostu duża. Uszczelnialiśmy wcześniej jakby całą kabinę, ale w końcu udało nam się dojść, co jest przyczyną tak naprawdę tego zjawiska. Dobra, słuchajcie, robimy w takim razie sprawdzenie zadymienia w kabinie. Mamy mały pomysł, co było w sumie cały czas tym właśnie takim szczegółem, który powodował, że było duży, dużo dymu w środku. A mianowicie pokażę Wam, jak mam fajnie domykane drzwi w Subaru. Nawet niektóre Mercedes tego nie mają. Przymykam drzwi. Tak więc widzicie, w Subaru jest automatyczne domykanie drzwi, normalnie supercar. I co jest tematem? Generalnie z tyłu jest na tylnej ścianie grodziowej zamontowany wentylator, który zasysa powietrze i po prostu robi się takie podciśnienie w środku, że jak widzieliście, no drzwi są po prostu domykane automatycznie. I temat jest najprawdopodobniej taki, że zasysa dym z zewnątrz szybami między innymi i wlatują do środka, więc yy, teraz sprawdzimy to, weźmiemy zadymiarkę, zadymimy naokoło, ja włączę wentylator i zobaczymy, czy ten dym wchodzi do środka. Nie ma dymu. Wciskam guzik. Mleko w środku się robi. Dlatego rozwiązaniem na tą sytuację jest wyłączenie wentylatora przed przejazdem lub zrobienie nadciśnienia w kabinie. Na ten moment będziemy testować to w taki sposób, że po prostu przed przejazdem będę wyłączał wentylator i zobaczymy, jak to nam się sprawdzi. Podsumowując wyjazd i jazdę na wyjeździe, sami widzieliście, były cztery przejazdy tylko i wyłącznie. I to jest właśnie drift. Czasami mamy cztery przejazdy, a przygotowania i sam wyjazd kosztują dużo, dużo więcej czasu, żeby móc pojeździć te pięćdziesiąt sekund w tym przypadku, może sześćdziesiąt, czterokrotnie, ale po zmianie zawieszenia, co najważniejsze, czuję, że po prostu odzyskałem kontrolę nad tym autem. Auto jedzie gdzie ja chcę, jak ja chcę, dogaduję się z nim, po prostu czuję, że płynę, co jest naprawdę po zeszłym roku mieć takie uczucia w aucie, po prostu wychodzę z bananem.
Wcześniej wychodziłem cały czas, coś mi nie pasowało, coś mi nie leżało, taki z grymasem bym powiedział. A teraz jest taka sytuacja, że wychodzę w końcu z tego z auta uśmiechnięty. To jest bardzo duża zmiana dla mnie i cieszę się, że ona nastała. Wiem, że jakby kolejnym krokiem dla mnie jest po prostu możliwe największa ilość godzin spędzonych w tym aucie, żeby się wjeździć w aktualną specyfikację zawieszenia, żeby dopracować wszystkie szczegóły, żeby zła-, złapać też limity tego auta. Ale no, początek jest naprawdę piękny. Oczywiście są rzeczy do poprawy, ale są też duże plusy i na pewno trzeba o nich powiedzieć. I teraz nawiązując do tego, co powiedziałem, zaszły duże zmiany w Subaru, ponieważ Subaru już nie jest kocurem. Uważam, że ta nazwa nie do końca była dobrze trafiona, bo jak wiecie, koty chodzą swoimi drogami, a w przypadku auta to nie do końca dobrze. I tak było do tej pory, można powiedzieć, że Subaru po prostu jechało trochę tam, gdzie chciało, a ja musiałem je korygować. Dlatego po prostu uważam, że ta nazwa jest już nieaktualna i na ten moment Subaru to Subaru. Nie szukam nowej nazwy na siłę. Uważam, że jak ma przyjść, to przyjdzie w odpowiednim na to czasie. Tak więc dość duża zmiana dla niektórych. Ja osobiście się już z tym obyłem i cieszę się, że auto po prostu jest ze mną spójne. A to z perspektywy kierowcy jest naprawdę coś niesamowitego, bo wiem, że teraz muszę bardziej szukać w sobie poprawek jeszcze bardziej niż w aucie, a to jest duży game changer. W tej serii też będę odnosił się do Waszych komentarzy, które piszecie w socialach. W poprzednim materiale było parę informacji, że głos nie do końca jest dobry, tak jak mógłby, mógłby być. Jest mikrofon kierunkowy, obiłem tutaj trochę ściany, żeby tak nie odbijał głos. I dajcie znać, czy jest trochę lepiej, czy nadal jeszcze mamy tutaj coś do poprawy. Na sam koniec jeszcze sekcja motywacyjna. Ostatnio było motto Sometimes you win, sometimes you learn, czyli czasami wygrywasz, czasami się uczysz. A w tym materiale mam dla Was film, który ostatnio mnie bardzo mocno zainspirował. Nazywa się Whiplash. Zdecydowanie polecam go obejrzeć, bo jest to film, który daje po prostu kopa do działania, pokazuje tak naprawdę, jak wiele wyrzeczeń, jak dużo pracy trzeba włożyć, żeby osiągnąć swój upragniony cel, jak właśnie przełamywać swoje bariery. Mnie osobiście ten film bardzo poruszył i chciałem Wam go polecić, bo uważam, że to jest kawał dobrego materiału do sprawdzenia po prostu. I teraz już kończąc, w ten weekend jedziemy na Czarną Górę, więc zapraszam na Facebook, Instagram Drift Patriot, jak chcecie być na bieżąco. W kolejnym materiale na YouTubie Red Bull Car Park Drift w Katowicach, którym zajmie się Patryk, czyli pan Netflix, więc naprawdę szykuje się kawał dobrego filmu, a następnie po tym materiale za dwa tygodnie wyleci Drift Driver, również z Red Bull Car Park Drift, gdzie zajmiemy się tam już taką stricte analizą tego, co się wydarzyło w tamten weekend. Dzięki bardzo, do zobaczenia, siema!